Świebodzickie Kino pod Gwiazdami już od 2 lat cieszy się wielką popularnością, gromadząc pełną widownię. Niewątpliwą zaletą kina jest ciekawy repertuar, a na gości czekają wygodne leżaki. W piątek 22 lipca mieszkańcy naszego miasta oglądnęli dwa filmy Dzieci, Jak wytresować smoka, czyli kontynuację wielkiego przeboju kina animowanego, w którym poznaliśmy dalsze przygody młodego wikinga i jego udomowionego smoka. Dla dorosłych przygotowano uroczą i romantyczną komedię Planeta Singli. A wszystko za sprawą naszego pana burmistrza Bogdana Kożuchowicza oraz dyrektora banku BGŻ BNP Paribas oddziału w Świebodzicach Szymona Suwalskiego.
Kochane dzieciaki, młodzieży i wszystkie osoby, które towarzyszą swoim pociechom. Bardzo serdecznie Państwa witam. Krótko tylko chcę przede wszystkim podziękować na ręce pana dyrektora Szymona, naszego oddziału BGŻ Paribas, ponieważ to za ich przyczyną, za ich tak naprawdę również sponsorowaniem możemy dzisiaj uczestniczyć naprawdę w fajnej, naprawdę wspaniałej takiej imprezie, którą tak naprawdę kontynuujemy z ubiegłego roku. Także panie Szymonie, oficjalnie bardzo serdecznie dziękujemy za to, że możemy w tak fajnej imprezie sobie tu wspólnie uczestniczyć.
Drugi rok organizuje pan filmy pod gwiazdami dla mieszkańców Świebodzic. Czy ten pomysł się sprawdza?
No jak widać tutaj w tej chwili już jest jak w ulu, dzieciaki naprawdę bardzo tłumnie i chętnie przychodzą na kino pod gwiazdami. No tym bardziej, że no nie mamy stacjonarnego kina w Świebodzicach. Ja tu muszę podkreślić, że w tym roku BGŻ Paribas naprawdę przejął sponsoring i organizację całej tej imprezy. No pragnę też zauważyć, że impreza Kino pod Gwiazdami nam się rozszerza, bo w tamtym roku nie było osobnego seansu dla dzieciaków, a w tym roku jest. Także myślę, że z roku na rok będzie coraz większe zainteresowanie.
Pomysł Kina pod Gwiazdami zrodził się w naszych głowach parę lat temu już. Wspólnie organizujemy z miastami partnerskimi tego typu imprezy w miejscowościach, gdzie nie ma kin. Jest to wspaniała impreza i piknik rodzinny dla mieszkańców.
Także serdecznie zapraszamy na tego typu przedsięwzięcia. Będą one w najbliższym czasie organizowane jeszcze do końca wakacji przez BGŻ BNP Paribas w całej Polsce. Jeszcze pozostało nam około 30 lokalizacji, które będziemy odwiedzać wspólnie z naszym kinem.
Pan burmistrz przygotował dzisiaj dla nas dwa świetne filmy. Planetę Singli i Jak wytresować smoka 2. A na jaki wy film czekacie?
Na Jak wytresować smoka 2.
A czy to fajny film?
Bardzo fajny, mi się na przykład podoba.
A słuchaj, o czym to film?
O smokach, jak ludzie wytresują te smoki i jak można je wytresować.
Na jaki przyszłaś film?
O smokach.
A czy ty wiesz, co to za film?
Tak.
No to powiedz o czym?
O smokach.
A ty lubisz smoki?
Tak.
Piękna pogoda i dobre kino sprawiły, że zajętych zostało 300 leżaków. Kto nie zdążył zająć miejsca, nie sprawiło mu to problemu i znalazł inny sposób na oglądnięcie filmów. Ale kino pod gwiazdami to nie tylko filmy, to moc atrakcji. Dla dzieci przygotowano malowanie buzi, kolorowanie obrazków czy robienie zdjęć na ściance, gdzie mogły się poczuć jak prawdziwe gwiazdy. Starsi mogli wygrać zestaw kina domowego, aparaty fotograficzne czy dwuosobową wycieczkę na Zanzibar.
Aby wziąć udział w konkursie, trzeba podejść do nas, do strefy i oszacować, wytypować, ile jest ziarenek popcornu w szklanej kuli, którą zademonstrujemy. Osoba, która trafi, wygrywa wycieczkę dwuosobową na Zanzibar. Jeżeli nikt nie trafi, to wygrywa ta osoba, która jest najbliżej trafnego wyniku.
Czy pani zdaniem kino pod gwiazdami to dobry pomysł dla mieszkańców Świebodzic?
No myślę, że to jest pomysł świetny, zwłaszcza jeżeli chodzi o taki wakacyjny okres. Już po raz drugi pan burmistrz wspólnie w tym roku akurat z bankiem BGŻ BNP Paribas organizuje taką imprezę. Przypominając sobie ubiegły rok, kiedy mieliśmy pierwszą edycję i było 250 leżaków, wszystkie były zapełnione. W tym roku mamy 300 i jestem przekonana, że będzie tak samo. No bo pomysł jest, uważam, świetny. Mamy piękną pogodę, słońce, lato, a do tego możliwość obejrzenia filmu właśnie na wygodnym leżaczku, pod gołym niebem, w promieniach słońca jeszcze, bo akurat słoneczko świeci. To myślę, świetna rozrywka właśnie na wakacje.